Witam. Minął kolejny tydzień. Niestety pogoda płata figla. Wieje ze wschodu dość mocno, plus do tego deszcz. Moim zdaniem nie ma sensu jechać z pontonem nad wodę typu jezioro czy jakiś większy zbiornik. Dlatego pozostaje mi tylko połowić tutaj. To jest taka mała stara żwirownia, <clears throat> bardzo dobrze mi znana. Często tutaj przyjeżdżam na szczupaki, okonie, dlatego i dziś postanowiłem na godzinkę, może trochę dłużej, przyjechać i sprawdzić, czy coś tam bierze. Ogólnie mówię, pogoda jest bardzo ciężka do łowienia, mocny wiatr, zimno, do tego czasami pada deszcz. No i to tak zniechęca do dłuższych wypadów, ale jak to ja nie mogę siedzieć w domu, próbuję. Oglądajcie, zobaczymy, jakie będą wyniki dzisiaj. Jest godzina 16, więc do zmroku mam jakieś 2 godziny. Popróbuję, zobaczę. Może coś się uda złowić. Jeśli tak, to sklecę jakiś filmik i później wam wrzucę do sieci. Kiedyś z tego łowiska fajne rybki wyjechały. Choć ostatnio jakoś nie wiem, nie mogę nic tutaj upolować. No zobaczymy, co będzie dalej. Słuchajcie, taka sytuacja. <clears throat> Ostatnio mam wrażenie, że blachy znowu wróciły do łask i coraz częściej na nie biorą szczupaki. Założyłem taką blachę trapera wahadłową teraz. Spróbuję na nią. To są najbardziej lotne chyba przynęty, jakie znam. Oho, mamy pierwszy zaczep i pewnie będzie po blaszce.
Niestety pierwsze próby nieudane na blaszkę. Może popróbuję troszkę teraz z okoniami, a później przejdę się w inne miejsce i spróbuję dalej połowić szczupaki. Siedzi szczupak. Jednak trzeba było przyjść na spokojniejszą wodę. I jest. O, kijek pracuje. Jest rybka. Nie wiem, jakie wy macie doświadczenia, ale u mnie często jest tak, że szczupaki wyskakują z wody. Zobaczcie jaki. O, właśnie to miałem na myśli. Zdejmiemy rękawice i go podbierzemy w końcu. Warto wtedy szczytówkę nisko trzymać, jak szczupak chce wam zwiać. O, ładna sztuka. No, czy taka ładna, to nie powiedział. Odczepiamy, nie męczymy rybki. Lekko zapięty. O, taka rybka. Wypuścimy ją do wody.
Jest kolejny. Tak myślałem, że mogą siedzieć jeszcze pod krzakami. Ten chyba troszeczkę mniejszy. No maluszku, uspokój się. Taki. Zapozuj tu kolegom. Taki mały szczupaszek spływa do wody. Sprawdzimy, czy nie ma ich tam więcej. Jest kolejny. Zobaczcie, co się dzieje. Siedzą wszystkie na płytkiej wodzie spokojnej. Rzut w to samo miejsce prawie i mamy kolejnego malca. Zobaczcie, jak go widać, jak płynie. Ale żarze. Jak agresywnie zabranie, jakie było. Na najmniejszy, ale najbardziej zażar gumę. O. Żeby nie było. Słuchajcie, jak się okazuje, to jest najbardziej łowna guma tego dnia. Mikado Fish Hunter. Jeszcze kilka rzutów w tym miejscu wykonam inną główką. Zobaczymy, może teraz na coś białego skusi się jakiś szczupaczek.
Zmieniliśmy główkę, zobaczymy. Jest ciut lżejsza i typowy twister kręci ogonem. Mamy już zaczep. Kto by pomyślał, że o tej porze roku szczupaki będą stały na płytkiej wodzie. Fakt, że jest tutaj dużo spokojniej, pewnie jest troszeczkę jeszcze cieplejsza i może liczą, że tutaj więcej drobnicy wejdzie.